Słuchajcie, dzisiaj moja wyspa zostanie jedną z potężniejszych. No dobra, może trochę przesadzam, ale przynajmniej dzisiaj postaramy się rozbudować mój dom, żeby on jakkolwiek wyglądał jak dom, bo póki co tutaj mam jedyne co to magazyn i on jest serio tak bardzo biednie wyposażony, bo są tu same skrzynki, więc dzisiaj dogadałem się z Zabrą, że on ogarnie jakąś wełnę. Eee, nie wiem skąd on ją ogarnie, ale mówił, że ogarnie, więc e, zaraz się o tym przekonamy, czy faktycznie tak jest. I ziomki, dobra. Ej, gościu! Myślisz, że masz mocny łuk, to ci tak wolno?
Co jest, lamusie? Co tam, lamusie, no?
Ej, ej, ej! E, może ja się tutaj schowam.
Widzisz, na jakiej wyspie jestem? Jestem Team Bobżdyl.
Serio?
No, znaczy nie. A, a co?
E, no nie wiem, bo to chyba... Ej, ej, ej! Soj! Soj, bez bicia!
I patrz, patrz, obrotówę robię, robię obrotówę, patrz.
E, stary, ale soj bez bicia, dobra?
Ciu!
E,
Prawie, dobra, patrz, obrotówa.
stary, ale nie strzelaj do mnie, bo my tutaj biznes mamy do zrobienia.
Ciu! Prawie. Dobra, patrz jak robię. Pół. Nie! Nie! Nie!
Przeżyjesz?
Yy, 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 dobra, ej, założyłem elytrę na czas, stary, żyję.
Przeżyjesz? Okej, już myślałem, że jest lipa.
Jaka jazda!
O, proszę, no kogo ja tutaj widzę?
U, na, na, na. U, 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 na, na, na.
Dobra, stary, słuchaj, masz tą wełnę, jak się umawialiśmy?
No mam, no bo Bobżdyl ma strasznie...
Dobra. E...
A ty w ogóle nie widziałeś, e, ile Mob Grinder jego zbiera tych nitek?
A bo to z nitek robisz. <laughs> Ty, ty nie, serio mówisz, że to...
Cztery nitki to jednak e, jeden klocek wełny, a on tych nitek ma...
Mhm.
Ej, nie skłamię, jeśli powiem, że on ma kilkadziesiąt staków w ciągu jednego dnia.
E, to jest trochę dużo. Trochę bardzo dużo.
Znaczy, no zależy ile osób gra na serwerze, bo wiesz, jak serwer jest pusty, no to wtedy w Mob Grinderze nic się nie respi. No nie?
Dobra, ja wiem, że ty lubisz zarabiać żelazo, co nie?
Mhm.
Mam go dużo, bardzo dużo, więc jak chcesz dużo żelaza, to muszę zobaczyć, ile masz tej wełny.
U, na, na, na.
Włóż ją... Ej, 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 może...
O co? Stary, dziury ci się jakieś porobiły.
Eee...
A, żartuję, robię ci dywanik.
Uuu, proszę, dobra, przekonująco, ale e, nadal nie wiem.
To ty dywanik, stary, spoko, nic się nie dzieje.
Stary, stary, yy, może tak... Nie wiem, czy ja się powinienem tutaj na pewno znajdować, czy nie.
O, patrz jaki masz. No, no coś mówiłeś, coś mówiłeś, no o co chodzi?
No stary, włóż to do tej po prostu skrzynki o tutaj, powiedzmy.
Raz, dwa, trzy.
Trzy. Dobra, to jest dużo, myślę, że to starczy na to, co chcę zrobić.
A co ty chcesz zrobić?
Dom.
Ale jak dom?
Ale taki potężny dom. Widzisz, bo patrz, widzisz, co jest tutaj u góry?
No, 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 no nic w sumie.
No właśnie o to chodzi, dlatego chcę ten w końcu dom zacząć jakkolwiek budować yy, i potrzebuję wełny.
No to dawaj, buduj.
Dobra. Yy.
Dobra, to ja pójdę po więcej tego, wiesz co, pójdę do Bomb Grindera Bobo, bo ja widzę po twojej minie, że ty tak, nie wiem, tak, tak zawiodłeś się trochę tą ilością.
Okej. No liczyłem na trochę więcej, ale...
Ale kto pytał?
E, no nie wiem, dobra. Ziomki, może ja w tym momencie w ogóle zacznę już używać tej wełny i zobaczę...
Policzę ci, ile ma staków. Używaj, a ja ci policzę.
Dobra, dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem.
Okej, dobra, stary, ale nie wiem, czy tyle to będę potrzebować.
dwadzieścia osiem staków nitek.
Ej, tego jest... Dobra, e, stary, nie potrzebuję tego aż tak dużo.
A czy wiesz, ogólnie my nie mamy prawa tego zabierać, więc to jest na twoją odpowiedzialność.
No dobra, spoko. E, ja, ja lubię ryzyko, ja zaryzykuję tutaj, zobaczę, co się wydarzy, to się wydarzy i cześć. E, więc tak, e, m- mam nadzieję, że tylko Bobżdyl się o tym nie dowie, bo wtedy byłoby trochę gorzej.
Znaczy właśnie to jest najgorsze, że on, on ogólnie kontroluje więcej rzeczy niż ci się wydaje.
Mówisz?
On ogarnia. On nie jest aż tak głupi, jak wszyscy myślą.
E, stary, ale nie wiem w sumie, czy się nie wyrobię z tą wełną, którą mam.
Znaczy przyniosę ci kolejne dwa i pół staka.
Dobra, no to zawsze taki zapasik przyjemny może się przydać, e, więc tak, cyk, cyk.
U, na, na, na.
Ej, nie, jest elegancko, ale e, to musi być trochę wyższe, no nie oszukujmy się.
Dobra, wbijam.
Ja lubię, jak jest taki domek solidny.
Dobra, masz. A, czekaj, do, dojdę do ciebie. Dobra, okej. Masz, pyk, pyk. O, ciach.
Dobra, y, teraz powiedz mi jeszcze jedno. Jak ty się cenisz?
No.
Bo ja nie wiem w sumie, ile ci powinienem za to dać, że zarąbałeś mu wełnę. No to trochę...
I jeszcze mówię, że to jest na twoje ryzyko, czyli w sumie nic nie zrobiłem.
W sumie to... To mogę ci po prostu zapłacić za to, że nic nie będziesz mówić, więc...
Dobra, dobra, no to daj mi, nie wiem, dziesięć żelaza.
Okej? dziesięć żelaza, okej, dobra, dobry deal.
No.
Dam ci nawet jedenaście, bo, bo po koleżeńsku, proszę.
Dobra. Dobra, dobra, no i fajnie, to ja wtedy milczę i wiesz.
Dobra, to stary, ale dałbym ci jedenaście, ale jakbym ci dał kolejne dziesięć, Ko- to pomógłbyś mi budować, bo serio, mi by się przydała taka pomocna teraz.
No. To co? No to dawaj, mów mi, co mam robić.
Dobra. E, więc łap, masz kolejne dziesięć i tak stary, chodź może tutaj za mną do góry, e, ja ci tutaj, wiesz, zaraz będę wszystko po kolei tłumaczył, więc tak, patrz, e, eleganckie schodki, wchodzimy tutaj, e, no i masz trochę drewna, czy...
Mam dużo, no, znaczy dużo, no stack mam zawsze ze sobą.
Dobra, e, to chodź, bo pod... A masz takie drewno, czy tylko to zwykłe?
Y, to.
Okej, dobra, super, to patrz, przedłużamy to o, myślę, że dwie kratki do góry.
Dobra.
Dwie kratki, każdy ten słupek musi być dwie kratki wyższy, wtedy będzie tutaj superancko. Yy, I tak, będę mógł się też wtedy zabrać właśnie tutaj za robienie tego pięterka, yy, więc tak.
Dobra, jest. I wełna to samo, no to rzuć mi wełnę.
Z, dobra, łap tutaj ten stack, myślę, że stack i... Dobra, tyle chyba powinno wystarczyć na polecenie yy, z tym całym. W razie co, tu jeszcze będą okna, więc trochę tej wełenki jeszcze się zbierze na pewno, yy, ale myślę, że ona powinna tutaj na luziku nam wystarczyć, yy, bez spiny oczywiście tutaj, więc lecimy dalej. I tak, dobra, ale ja jeszcze mam elegancko, starczyło.
No mi się już tu kończy. Dobra, ciach, pięć mam.
No i tak, okej, mamy teraz taki duży kwadrat, w którym w sumie No, nie ma nic, więc chodź teraz trochę niżej i patrz, tu będą takie potężne okna, o w ten sposób zrobione i e, rób to, co...
Dobra. Trójka, trzy na jeden. I w każdym takim?
E, w sensie rób to, co ja po drugiej stronie, może tak będzie on najlepiej.
Okej, okay, dobra.
E, więc tak, chyba w tym miejscu powinno być kolejne, co nie? Dobra, zgadza się, elegancko. E, więc tak, skoro tutaj tak okienko, to muszę teraz zobaczyć, jakie są tutaj.
Dobra.
Tutaj chwilkę poczekaj, bo... Oj, nie wiem, czy to... Nie, jeszcze chyba musi być o w tym miejscu. Tak, patrz, o w tym miejscu dokładnie będzie okienko.
Dobra. Też trzy?
Tak, każde robimy na trójkę, żeby, wiesz, tutaj padało jednak dużo słońca.
Jest. I tutaj też? No tu, tutaj też, pewnie też.
E, tutaj tak samo, więc to jest o jedną kratkę od tego i lecimy.
Dobra, siedzi.
Ej, to musi fajnie już wyglądać z zewnątrz, bo ja mam taką wizję, jak to powinno wyglądać, tylko czy to wygląda jak mi się wydaje, to się okaże. E, więc tak, zobaczmy jeszcze o tutaj. Tutaj myślę, że powinno być kolejne. Nie. Trochę chyba nie trafiłem, albo... Albo zróbmy inaczej. Dobra, to lecimy teraz o w tym miejscu po dwa okienka. E, tutaj musi być raz, dwa, trzy, okej.
Okej, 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 kumam, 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 już robię. Już robię, szefy.
Ej, nie no, sprawnie to bardzo idzie. Już mamy naprawdę tutaj e, po prostu przyszykowane miejsce na zrobienie takiego solidnej haciendy. Serio, patrz to.
Oj tak, domek będzie solidny.
Będzie robił wrażenie.
Solidny!
Ty. Ej, tego jest dużo.
Pa.
Ja idę zobaczyć, jak to wygląda z zewnątrz, bo wydaje mi się, że serio to wygląda... Ej, to wygląda dobrze. To wygląda dobrze.
Ej, spoko, nie, naprawdę będzie całkiem fajnie.
Dobra, więc teraz co potrzebujemy zrobić, to myślę, że o jeszcze jeden po prostu potrzeba podwyższyć właśnie o tutaj te słupki z drewna, bo no tak, o jeden, tak lecimy, cyk, cyk, bo teraz trzeba będzie to zrobić tak, takie poziomy jakby linie, żeby wiesz, no to wyglądało jak realny dom.
O jeden. Dobra. Pyk.
E, więc tak, teraz coś takiego, masz dużo drewna, czy trochę ci dorzucić?
Dobra. E, no jeszcze trzydzieści.
Dobra, bo to chyba starczy tutaj raczej tobie, jak coś to mogę dorzucić, bo mam tego całkiem sporo i no, ja mogę ci pożyczyć tutaj oczywiście, no skoro pomagasz, no to proszę, dobra, więc tak, e, musimy teraz zejść na dół, bo wiesz, to jak budujesz taki domek, to lepiej, żeby ciągle patrzeć, jak to wygląda, e, więc tak, okej, mamy coś takiego, myślę, że tutaj fajnym dodatkiem, no,
Dobra, siedzi. Aha. Mamy, mamy. Ej, ale szczerze, naprawdę to wygląda fajnie. Jakby totalnie bez beki, podoba mi się.
hmm. Dobra, stary, wiem, co trzeba teraz zrobić, więc zrób sobie tak ze staku bloków plus minus schodków i tak z pół staka, pół płytek, może coś takiego. Bo to się przyda teraz do roboty, tutaj myślę, że tak solidnie.
Dobra, już robię.
E, więc tak, co można tutaj na pewno dać, to jak mamy takie okienka, no to kurde, e, jeszcze nie rób, ja teraz myślę, jak to ładnie zrobić, żeby to był taki, wiesz, o.
Okej, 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 okej. Jeszcze dorabiam sobie schodków.
O, proszę, ej nie no, bravissimo, gościu, to wygląda dobrze. To, to po prostu siedzi.
Dobra, mam. No.
Okej, czyli w każdym coś takiego. Ojej, to będzie ciężkie.
Chociaż... E, nie, wiesz co? Chyba u góry bym nie robił, bo u góry wyglądają tak dziwnie, ale te u dołu bym pozostawił, bo one wyglądają fajnie.
U dołu, dobra.
Mm, więc w każdym teraz tak okienku bym poleciał właśnie o w ten sam sposób, że tutaj robimy taki jeden schodek w jedną stronę do słupka.
Aha, tu można wychodzić tędy, spoko.
No ta, no gościu, to, to jest luźniutko, wiesz, no na luzie to zrobisz, więc proszę.
Mhm.
E, tutaj, tutaj bym chyba zrobił o w ten sposób, a to jeszcze jest sprawa do przemyślenia, okej.
No właśnie, te szersze to od boku tak samo, bo póki co zrobiłem tak samo.
Ja zrobiłem je trochę inaczej, ale to poprawię w razie co. E, więc dobra, tutaj już to wykończyłeś, więc e, myślę, że...
Dobra.
Nie, dobra, cyk, cyk. E, teraz trzeba tylko zobaczyć, jak to wygląda z dołu i... No, wygląda lepiej, bo po prostu jest taki ciekawszy kształt od razu. No, nie jest aż tak bardzo prosto.
Nie, jest fajne, jest fajne, fajne, no.
Dobra, mi to odpowiada. E, co teraz można tutaj dodać? Myślę, że jak zrobiliśmy półpłytki...
No co, no powoli dach chyba, nie?
Oj, dach to ja myślę, że ja tutaj z kobla raczej polecę prędzej.
Okej.
Albo jakoś bym ogarnął właśnie takie świerkowe jakieś drewno. Nie wiem, czy takie...
Ty, a jakie szyby? Bo ja mógłbym szyby dać.
O, szyby. Szyby to by się tutaj serio przydały, bo póki co to nie mam żadnych. Myślę, że po prostu najzwyklejsze będą wyglądać dobrze.
Przezroczyste?
Ta, takie totalnie zwykłe.
Dobra, to pójdę na wyspę, to ty porób jeszcze ewentualnie te ramki, bo wiesz, jak postawię okno, to nie będzie się dało przez to okno wyjść, więc nie będzie dało się na tym parapecie już nic stawiać.
Dobra, to ja jeszcze tutaj pokminię. Co tu można właściwie dodać?
A ja lecę po szyby do świata.
Eee, I tak, myślę, że tutaj... No taki wzorek standardowy, czy to wygląda dobrze? Hmm, nie wiem, czy to... Kurde, nie, nie pasuje mi jakoś. Chyba bym pozostawił takie prostsze, ale wygląda to nadal ciekawie.
Przezroczyste czy mleczne białe?
E, takie totalnie, wiesz, przezroczystsze, takie podstawowe.
Mhm.
E, więc tak.
Dobra.
Tutaj myślę, że w tym miejscu to za dużo się nie zmieni. Ewentualnie można... O, dobra, to jest chyba najlepsza opcja. Dodać właśnie o takie elementy jak ten. To jest git. To mi pasuje, to można tak zrobić. Ja bym właśnie tutaj pododawał w każdym oknie, żeby to po prostu okno miało jakikolwiek kształt. Więc tak elegancko. Cyk, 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 tutaj tak samo. W każdym okienku lecę.
Dobra, i co tam szef wymyślił?
Co, co się stało, stary?
Co szef wymyślił?
No szef oczywiście wymyślił, jak to lepiej rozwiązać, stary. Tutaj mamy już naprawdę elegancko ogarniętą chatę. Patrz, zro...
Dobra, no to co, stawiać szyby czy nie?
Ta, dawaj, dawaj. Tylko leć od tej strony. O, idealnie zacząłeś, dobra. E, więc tak, lecę do tutaj, tutaj już byłem, tutaj już jeszcze nie byłem, więc tu muszę polecieć.
Dobra.
Tu oczywiście też muszę polecieć i zaraz będę mieć naprawdę tutaj już to ładnie ogarnięte. Okej, cyk. I chyba jeszcze te okienka o tutaj nie były ogarnięte. Ta, ta ostatnie okno. Myślę, że po tym, ty serio, już po tym mamy naprawdę tutaj większość ogarniętą. Elegancko. Chcę zobaczyć, jak to teraz wygląda.
Dobra, pa.
Okej, to wygląda fajnie, to wy- ma taki swój własny klimat, to mi się bardzo podoba. Myślę, że teraz można to coś rozwalić. Ja bym się trochę bardziej zajął tym, jak zrobić jakieś wejście do góry, bo ja absolutnie niczego takiego tutaj nie mam, a myślę, że w tym pokoju można byłoby jakieś schody sobie tutaj walnąć i to byłby całkiem dobry pomysł.
Aha. Znaczy no, jakoś musi być wejście, nie?
Dobra, więc tak, tutaj może tą pochodnię rozwalę i zrobiłbym to o tu, w tym miejscu, idące sobie tak.
Dobra, mam schody.
Cyk, cyk, cyk. Takie proste schody, cykson.
Nie, nie, nie prosto. Wiem jakie ty... A, bo to jest przejście, kurde. Myślałem, że chcesz zrobić takie, bo ty takie lubisz.
Jakie schodki? A, coś takiego. To można byłoby też pokombinować, ale to jest za mało miejsca tutaj, myślę, że to by po prostu wyglądało dziwnie.
Wiesz, że takie, nie? Dobra, no to zwykłe. To od dołu dam tutaj tak, tutaj dam tak.
Cyk, cyk. Ej, idealnie się zmieściliśmy tutaj do ściany.
O, ciach.
Proszę. To wygląda jak taki typowy survivalowy domek, moim zdaniem. Serio, tak dosłownie każdy domek na survivalu mi się kojarzy właśnie z takim wyglądem i to mi się podoba.
No, spoko jest.
Więc tak, mm, czy tutaj coś możemy dodać? Myślę, że tu może być takie eleganckie miejsce na jakąś skrzyneczkę jeszcze na przykład.
Tak, jakieś tak, musi być skrzynia.
O, proszę.
No to wiesz, to jest, po... to jest taka kanciapa pod schodami.
No pewnie w takiej kanciapie, wiesz, no tutaj wykorzystanie miejsca, no to pełną parą jest, stary, bo no dobra, cyk, cztery skrzynki ogarnąłem, no widziałeś kiedyś tyle skrzynek na swoje oczy?
Nie no wiadomo. Schowek na miotły.
Cyk, proszę, proszę, można w ogóle by jeszcze tutaj, wiesz, dziesięć normalnie więcej dodać, cyk, proszę.
Całego tira byś tutaj zmieścił.
Ty, ej, ale to jest pojemny schowek, jeszcze jedną skrzynkę nawet tu zmieszczę, proszę, więc lecę z kolejną, elegancko.
No.
Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Pięć, sześć.
Sześć skrzynek w takim miejscu, czaisz? To jest mocne.
Ej, to jest strasznie mocne. Ta ostatnia jest tak mega ukryta, nie?
Ej, tutaj można byłoby dosłownie coś schować i nie wiem, czy ktoś by się szybko o tym ogarnął. Raczej nie, ale fajnie to wygląda.
No, chyba nie.
Myślę, że tutaj co jeszcze można dodać, to ja właśnie nie chciałem robić w tym domku jakichś drzwi i okien na tym najniższym piętrze, żebyś tu sobie wchodzisz, wychodzisz, robisz co chcesz, co nie? To jest chyba fajna opcja, więc to bym tak pozostawił.
Tak, kumam, kumam.
Tylko czy coś tutaj jeszcze fajnego można dorobić w tym pokoju?
No wiesz, same kwestie designerskie to ty już zrobisz, no bo my teraz robimy bazę, a jakieś, wiesz, tam kwiatki, obrazy, no to ty pewnie sam sobie już ogarniesz, nie?
Oj, e, stary, mam pytanie, co ona tu robi?
No. Y, wyjaśnić to?
No wyjaśnij, proszę, bo jestem ciekaw.
No jesteś wyjaśniany, typie, nie?
Nie! Nie. Czemu ją wyjaśniłeś?
Ale... No powiedział... A to ciebie miałem wyjaśnić.
E, e, dobra, nie, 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 spokój, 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 do, nie, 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 uciekam.
Dobra, jasne, no to jest szefie. Wyjaśniam, wyjaśniam, tak, tak jest szefie. Dawaj go, dawaj go.
Wow. Dobra, odleciałem, tylko czy nie? Tu jest creeper jakiś, ja tu nie chcę lądować.
Dobra, strzelamy w lamusa.
Nie, stary, ja mam mało H P, jak teraz bym...
No to masz mało H P i masz duży problem.
Dobra, może tutaj się schowam, może tu jakieś schronienie mam. Dobra, gościu! Spokojnie, spokojnie, ja, ja tu jestem w dobrych inicjatywach. Okej, przejdźmy.
Jest... Stary, nie!
Dobrze!
Nie!
Dobrze, klep, klepać lamusa dalej?
Stary, ja mam trzy serduszka w tym momencie.
No to nie klepie lamusa.
Eee, może ja się lepiej tu zabuduję. Dobra, ziomki, słuchajcie, chyba na ten moment tą budowę musimy przerwać, bo ona trochę się wymyka spod kontroli, ale ten domek e, muszę na pewno niedługo skończyć. No, leć, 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 dobra, chociaż uciekliśmy.
No nie, no gonię go, gonię go, no.
Nie no, stary, nie, nie możesz, nie masz y, takiego prawa, no.
Aha, nie mamy litry, fajnie.
A, no to, to nie możesz, więc dobra, ziomki, słuchajcie, ja w tym momencie, serio, będę się z wami żegnał i polecam jedną rzecz zrobić, zasubskrybować, to jest, to jest bardzo prosta rzecz, a naprawdę dużo daje, więc serio, kto może niech klika tutaj suba, no i ziomki, do zobaczenia na następnym filmiku, no i cześć!
O, ciach.